Hej kochani, witam was bardzo serdecznie, jestem Shorheim, a to jest kolejny odcinek Days Gone.
Ciekawe, jak się miewa Boozer. Chyba powinienem...
I na dzień dobry, nie wiem...
Mam nadzieję, że nie śpi.
Słyszycie? Do kogo wpaść? Przydałaby się pomocna dłoń, misja odblokowana. Serio? Dopiero tu byłem. Hmm. No dobra. E, nie wiem, czy to słyszycie, ale wydałem przed chwilą dwa tysiące dolarów.
Ściągnij kapitana Coriego!
Russell?
Posterunek jest atakowany! Kapralu!
Dałem dwa tysiące na nowy silnik.
Stąd ruszać!
Jest szybszy, głośniejszy.
Kapralu, jest ich więcej! Kapralu!
Co tam się od... Janie Pawla?
Co się tu kurwa dzieje?
Gdzie ja powinienem się udać? A wiecie co? Jedźmy se tu. Jak taki był plan. Jedźmy se tam, zobaczymy, zobaczymy co się dzieje. Może potrzebują nasze, naszej pomocy w dzień urodzin Heroda. Moi kochani, misja fabularna związana z...
Saint John to Lost Lake, zgłoś się.
Jestem Mike, Ludwik.
Co ci trzeba?
Słyszałem, że sprowadziłeś Shane'a Rileya, ale jak poszedłem do chaty, nie było go.
E, no, tak. Znaczy tego, Mike.
Do pytajnika lecę.
Próbowałem go przyprowadzić, serio, ale on... No, walczył jak szalony. Nie zostawił mi pola manewru. Żadnego.
Aha. Pamiętasz, co na temat tego, jak załatwiamy tu sprawy?
Nie.
Lost Lake, bez odbioru.
Dzięki, Ricky. A, do diabła, co tu się stało? O nie, ciekawe, czy zostawili coś ciekawego.
Eee, ja nie wiem, czy jakby te pytajniki... W...
Co się stało, Ricky?
Ten gość, którego szukaliśmy, Eric Lynch. Ten, który zabił Campbella i Reeda na farmie.
No.
Lynchman, a to chujek. Wiesz, gdzie jest?
Tak, no, ta, ta, tak jest na północnym wybrzeżu przy starej przystani.
Dużo misji dostajemy.
Skizo chciał za nim ruszyć, ale żelazny Mike kazał dać ci znać.
Znajdę go.
Dzięki, Dick, tylko szybko.
To może najpierw coś innego? Kolejna misja odblokowana. Na wybrzeżu. Nie, nie, nie. Zrobimy wszystkie trzy dzisiaj.
Renegaci, ja pierdolę, nie mogą mnie zobaczyć.
No. Nie wyszło. Nie wyszło, Deacon. Zobaczyli cię. Aha, i noc nastanie. Zrobi się ciemno i strasznie. I gościu ze snajperką tam siedzi, jakiś chujek. Laser ci widać, chłopie.
Dick, tu Tucker. Jesteś tam?
Czemu kurwa każdy coś od nas chce? Czy nie ma innych ludzi w tym w świecie? Ameryka jest tak duża, a nie ma tu ludzi.
O'Brien, właśnie dotarłem do nadajnika, tego przy obozie buntowników.
Włóczęgo, znaczy się Saint John. Przyjąłem.
Po co tu jestem?
Zaczął po imieniu.
Zbliża się do ciebie śmigłowiec, przygotuj się. Bez odbioru.
Czy te misje to będzie tylko coś takiego?
E, czyli, że po to.
Będziemy się skradać teraz po domkach?
Saint John, powinni pojawić się w okolicy.
Tak.
No, trudno nie zauważyć.
Hmm, myślałem, że będę mógł zaznaczyć śmigłowiec.
Zbliż się do badaczki. To bardzo ważne, inaczej nie będę w stanie przechwycić ich danych.
Ten obszar ma być zabezpieczony.
Okej, dobra, łapię.
No i tym razem chcę, żebyś podłożył nadajnik w ich...
Daj znać, jak będzie czysto.
Dobra, trzeba umieścić nadajnik na helikopterze.
Kopterze?
Dalej, chłopaki, musicie się tylko rozejść.
Czysto. Czysto?
Nie mogą mnie zobaczyć. No dobra, co wy tu robicie, chłopcy? Hmm?
Tej badaczki tylko nie oznaczyłem.
Postanowiliście zatrzymać i zatankować na
Trudno.
Nie chce ci się jeść.
starej stacji paliw?
Może się uda, wiecie, tak, żeby...
To jakbyście nie zauważyli, jest znak, mało paliwa. Ale nie. Obstawiam, że nie macie tego problemu, prawda?
Zaczyna padać.
Nie.
Świrusy pewnie będą wyłazić.
Dobra, szybko, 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 zanim się tamci wrócą i, i ten się zorientuje, lecimy cyk.
Udało się.
Jestem ciekaw tylko...
O'Brien, nadajnik podłożony.
Tam było świrus.
No.
Powinieneś już dostawać długo ma.
Notatka terenowa dwa zero sześć zero. Zakończyliśmy badania dwudziestu czterech miejsc
W sensie się... Jo.
O kurwa.
gniazdowań, w tym tych w Marion Forks, na cmentarzu Pioneer, w obozie drwalskim przy autostradzie, w zajeździe przy drodze do Old Belknap, jak on się nazywał?
Przeszło prawie kamieniem dostał.
U szalonego Williego.
Tak, trochę za bardzo tam wiejsko i turystycznie. Za tym akurat nie tęsknię. U szalonego Uliego, na południe od krateru Belknap.
Jest źle.
Mam pytanie.
Pewnie nie jestem zajęta czy coś.
Te gniazda. Po co je budują?
Nie wiemy.
Dlaczego budują je w budynkach, obiektach, chatach, w takich miejscach?
Dobra. Możemy podsłuchiwać przez ścianę, jest git.
Mamy teorię?
W sensie, nigdy nie ma ich tam, gdzie zbudowałyby je zwierzęta, na drzewach czy gdzieś w dziczy, tylko w domach.
E, skończyłeś?
Sorry.
Goście z laboratorium mają pewną teorię. Kiedy tylko będą gotowi się nią podzielić, na pewno przybiegną do końca, żeby ci dać znać.
Czemu wy musicie iść w tamtą stronę?
Jest. Tak tylko pytam. Też widzę pewne rzeczy. W końcu nie zawsze byłem trapem.
Mogę kontynuować?
Tak.
Na południe od krateru Belknap. Niektóre dzikie obszary w tamtej okolicy nie zostały zbadane z powodu małej odległości miejsc gniazdowań od ludzkich siedzib. Zwłaszcza dużego obozu przy...
Tak.
Pierdoliłem się do kosza i nikt o tym nie wie, bo mnie nie widzieli.
Dzień urodzin Heroda. Trzeba przed Spodobała mu się tak bardzo, dać jej o co tylko A ona na to daj mi głowę na I zasmucił się król bardzo.
Gorzej jak ktoś będzie chciał puszeczkę po kolce na przykład wyrzucić. Może to są kulturalni panowie. Może oni sprzątają po sobie.
Niezła nazwa dla kurortu. Tak, za pewnymi rzeczami ze starego świata nie tęsknię.
A może będę w dupie, bo teraz będą obserwować to miejsce i nie będę miał jak wyjść.
Żona? Tak. Biblia? Teraz recytują wersety z
Ciekawe, jak długo to zajmie.
Ti, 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 ti. Hopsasa.
Latać tak sobie nad piekłem i znikać. Mieć czas na czytanie. Jezu, O'Brien.
A nie? Nie mają czas na wszystko.
No dobra, to teraz spadam, zanim ktoś mnie zauważy.
Kurwa, tu jest koleś. Dobra, musimy to zrobić tak sprytnie. Fuck my life, żeby tamten nas nie zauważył. W sumie mogą mnie wziąć za świrusa. Takiego, wiecie, dobrze wyposażonego z siekierą na plecach, snajperką i innymi karabinami.
Czy to ważne?
Dobra, dotarliśmy do motocykla. Mamy misję zaliczoną. Nowa misja, wiosenny zasiew. To jest... Oj, wybaczcie, odbiło mi się. Czy to jest kolejny... Chyba, że to... A nie, to jest tu. Wiosenny zasiew. Znajdź Lynchmana. Oczywiście, że znajdziemy Lynchmana, ale Tucker jeszcze coś od nas chciała. Pewnie będzie chciała, żebyśmy wrócili.
Brian. Brian, jesteś tam?
Oż kurwa.
Nie mogę teraz rozmawiać, będę na tym kanale później, dobra?
Chyba taka mała hordka.
Niech to szlag. Zaczynam mieć dość bycia twoim chłopcem na posyłki, O'Brien.
Hordunia bym powiedział. A tam to wyglądało jak ten taki albinos, co go pokroili. Czyli nie fajnie. Nie żebym miał coś do albinosów, broń Boże.
Tucker do Saint Johna, zgłoś się. Dick, jesteś nad morzem?
Tucker, kurwa, co ty zaś ode mnie chcesz? Nie jestem nad morzem.
Cześć, Tucker. Masz dla mnie robotę? Dobra, to wpadnę.
Ha, ha, ha. Za chwilę się Copeland pewnie odezwie jeszcze. Hadoken, Hadoken! Bęk, pięknie, kurwa.
Copeland do Saint Johna, zgłoś się.
Co to było?
Dick, jesteś tam?
Mówiłem.
A, no siemaneczko, Cope. Niech zgadnę. Masz dla mnie jakieś zadanie? A, dobra. Wpadnę, jak będzie okazja, bez odbioru.
Potrzebujemy go żywcem.
A,
Żywcem? No bez jaj.
to dlatego tu nie mogłem
Po co?
Zanim dał nogę, ukradł dwa worki nasion.
się dostać.
Dick, potrzebujemy ich.
A noż, kurwa.
Kurwa, czyli musimy się dowiedzieć, gdzie są nasiona.
Musimy wiedzieć, gdzie je sprzedał albo ukrył.
Strasznie komplikujesz mi dzień, ale dobra, wytropię go.
Kawał chuja. Maczeta. Ja chcę naftę.
Bez odbioru.
Spalimy tą budę. Dobra. Eee, jakieś poszlaki, coś tego?
Tu coś jest. Jagódka. Ale weźmiemy. Jak jesteśmy, to weźmiemy jagódki. Zawsze się przydają. Dobra, gdzie my mamy tutaj jakieś poszlaki, jakieś tropy, jakieś takie fajne, smaczne, dziwne rzeczy. Skrzynka z amunicją. Nie wiem, po co mi ona, ale wezmę. Nie no, amunicja się przyda. A chuj mi maczeta.
Co my tu mamy?
Maczetę. Deacon. Gro. Co to jest?
Deacon, jak będziesz miał czas, wpadnij do obozu, mamy robotę.
Z przyjemnością.
Ricky, no dobra, zajrzę do was.
Kurwa.
Bez odbioru. No, nieźle.
Dobra, misję według tego mamy tam. To dlaczego mi... W ogóle co ja tu mam zaznaczone? Co to jest?
E, mam lepszy pomysł.
Bomby.
To powinno zadziałać.
To teraz mnie zaskoczyliście? Po co to jest zaminowane? Komu by się chciało? Chyba że tam czegoś nie odblokowałem. Może się coś zepsuło. Może przez dzień tu muszę się dostać. Nie wiem. Może jest, jestem ślepy i czegoś nie zauważyłem. Może nie powinienem na motorze tu przychodzić. Użyj tego. Motocykl potrzebuje paliwa. Gro. Nie wiem. Autentycznie nie wiem, ludzie. Mam wrażenie, że coś się zepsuło. Dajcie mi chwilę, dobra? Taka smutna sprawa. Taka bardzo smutna sprawa, moi drodzy. Nic się nie zmieniło.
Nie wiem, gdzie jest Lynchman. Tu nic nie ma oprócz tej szmaty i noża. Więc... A jeszcze zaczął sypać. Cudnie. Więc moi kochani, pozwolę sobie zrobić inaczej. Skoro z tamtą misją mamy coś nie tak, to udamy się do obozu. Udamy się do obozu, zaznaczymy sobie tą misję i pojedziemy tam. Wykonamy inną. Może jak zrobimy tą, to uda nam się zrobić tamtą, zobaczymy. W ogóle śnieg jest bardzo klimatyczny w tej grze, nie sądzicie? Przez chwilę nam wcześniej w obozie tylko padał, z tego co kojarzę. Martwi mnie ten silnik z tym bakiem, bo zdecydowanie za szybko się nam kończy paliwo. Czy to jest problem? Nie. Szybciej dojedziemy na miejsce. To nie ma znaczenia, że będziemy musieli częściej tankować i więcej wydawać hajsu. Nie.
Hej, brama, ktoś tu jest.
Nie brama, tylko dramat, kurwa, bo tego nie umiecie otwierać.
Otwórz bramę, ja idę tam.
Jasne, chuj, trzy emerytki. E, może by się przespać zanim ten... I zatankować przede wszystkim. W ogóle mamy piętnaście minut już prawie.
Hej, co słychać?
E, I mam wrażenie, że nie zrobiliśmy jeszcze w tym odcinku nic.
Już tankuję. Do zobaczenia. No to na razie.
Dobra, chuj, idziemy do misji. Siema. Buzer, czy pomocna dłoń by się przydała? No tak, przecież on ręki nie ma.
Jak tam leci?
Ale przeszło mu.
Dick, nie wiem jak ty, ale ja
Co on ma? Slytherin? Nie. <laughs> Slayer.
nie czuję dłoni.
Haha.
Ach.
<laughs>
Hej, kładź się.
<laughs> Dystans, lubię to.
Tak, proszę pani.
Nie może jeszcze przyjmować gości, ale mnie przydałaby się pomoc.
Kurwa.
Dobra, to do później.
Będę tutaj, hej, pani doktor, wiesz, tak na serio.
Dzięki.
Po tym wszystkim będę mógł jeszcze zagrać na pianinie?
Bardzo śmieszne, William.
Nie? Czy jeszcze kiedykolwiek zagram na pianinie?
Kładź się.
To było w jakiejś bajce też.
Mógłbym zagrać Chopsticks. <laughs> Nie, serio, mógłbym o tak.
Przynajmniej stąd mi się to kojarzy. W, w Shreku, osioł tak powiedział. Że oślepł, nie?
Jak widzisz, Buzerowi nic nie będzie. Gorączka zupełnie znikła.
Dobrze, bardzo dobrze.
Tak, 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 tak.
W porządku, może się zająć panem wcześniej.
A nie, tam było na skrzypcach.
Deacon, jak już mówiłam, William naprawdę zawdzięcza ci życie.
A nieważne.
Boozer nie jest mi nic winny, wręcz przeciwnie.
Hej, pomogłam już innym. Eddie i Mia umarliby bez tych antybiotyków.
Mhm.
Tak tylko ci mówię.
Coś jeszcze? Buzer nas... Aj, ziomek, ogarnij mi sześciobaka.
Odblokowano broń. Strzelba buzera. Dzień dobry.
Wygląda na to, że z nim lepiej.
Dzień dobry. Strzelba buzmena. Gdzie jest szafka na broń? Daleko stąd. Idę po nią. Idę po nią. Zobaczymy, jakie ona ma statystyki. Jak gorsze, to ją wyjebiemy od razu. Sprzedamy ją, kurwa. Się pierdolą. Nie będziemy żadnej strzelby używać, jeżeli będzie słaba. Pamiątka rodowa? Co to? Jest. Strzelba. Obrażenia ma fajne, ale zasięg jest chujowy. A nie chcę. Dzięki. Wolę karabin. Dobra, prześpijmy się. W momencie, gdy się prześpimy, skoczymy jeszcze raz nad to jezioro. W ogóle zimno mi się robi. Pozwólcie, że opuszczę rękawy i będę już tak typowo wieczornie opatulony. Szlafroczek. Uuu, herbata już wystygła, właściwie się skończyła. W pokoju zaczyna robić się chłodno. Jest pierwsza zero sześć, dwudziesty drugi listopad. I mam wrażenie, że cały czas, cały czas, oj, teraz na pewno, ale że cały czas dotykam mikrofonu. A tu kurwa dalej sypie. Co to jest, Polska? Chociaż w sumie nie, no bo u nas, u nas stopniało, przynajmniej u mnie.
Masz jakiś problem?
Ale to do jeba nie wygląda. Tu się coś jara, a śnieg się nie topi wokół niego. Płonie ognisko w lesie. Dobra, a właśnie Ricky ma jakieś zlecenie dla nas. Pogadajmy z nią, jak tu już jesteśmy.
Dick, przyjechała jakaś grupa mężczyzn, strzelali w bramę, a kiedy ich nie wpuściliśmy, odjechali.
Chuje.
Ach, kurwa.
Nie wiesz, jak to naprawić?
W jakim kierunku?
Jakoś na zachód, ale niedaleko. Rozbili obóz na północ od Eden Hill.
Skąd wiesz?
Myślę, że mogą wrócić, więc chciałabym, żebyś pojechał na zwiad.
Kurwa.
Dobra, luz, spoko, zajmę się tym.
Oczywiście, że pojadę.
Dzięki, Dick.
Misję mi dać, mapę. Włóczędzy. Mapa. Gdzie to jest? To nie tu. To tu. Rozjebiemy ich. To pewnie ci tam byli, ten snajper tam, bo to jest chyba to samo miejsce.
Ej, co słychać?
E, pięknie jest. Jak ta gra mi się kurwa podoba. One się zawsze same otwierają? Nie wydaje mi się. O, dobra, mamy pytajniczek. Może tym razem uda się zdążyć, zanim ktoś zginie.
Dick, jesteś tam? Wyszedłem dzisiaj ze szpitala.
Kur.
Adi powiedziała, że nasłuchała się mojego marudzenia za wszystkie czasy.
To w jej stylu. A jak ręka?
Co, chciałbyś się spotkać?
No wiesz, sprawna w pięćdziesięciu procentach.
Hm.
Wybacz taki tam daleki żarcik. Nie, ale serio. Wciąż czuł prawą dłoń, czaisz?
To się chyba nazywa ból fantomowy.
Tak, tak. Adi powiedziała.
Deacon, skąd ty znasz takie mądre słowa?
Czuję ból w stawach palców, wiesz. Po długiej jeździe, kiedy drętwieją ci nogi. Próbuję je rozruszać.
Porąbane.
Dobra, muszę... Muszę spadać. Skizo wysyła mnie na farmę, żeby jakoś zapłacić za leki przeciwbólowe, którymi faszeruje mnie. Na razie.
Na razie.
Pam parabira para ponga.
No tak, banda gwałcicieli, złodziei i morderców. Co wy tutaj robicie? Szukacie kolejnego łatwego celu?
On to przeżył? Kurde.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Liczyłem, że wiecie. Ty kto krzyczałaś, jak ja ciebie trafiłem, laska. Przewidujesz przyszłość. Niesamowita jesteś. Główka będzie? Coś się z dźwiękiem dzieje. Ten, nie wiem, czy to też będzie na nagraniu słychać, ale coś się z dźwiękiem dziwnego działo. W ogóle ta gra jest... Im dalej w las, mam wrażenie, że bardziej, więcej bugów odkrywam. Ja mam takie szczęście. Pamiętam swego czasu w Mafię dwójkę, Mafię jedynkę remaster grałem. To w pierwszej misji, w pierwszy, za pierwszym zaułkiem, kurwa, mi się gościu pod ziemię zapadł, nie? W sensie ja się zapadłem pod ziemię.
Dobra, jestem przy Eden Hill.
Porąbane.
I ta włóczędzy wciąż są.
Dobra, załóżmy sobie wszystko.
Poradzisz sobie?
Cyku, cyku, cyku.
O, wkrótce się przekonamy.
To sobie przeładuję.
Deacon, bez odbioru.
A nie, bo tam jest dwóch. Nie mogę tak zrobić. Czy my to chcemy zrobić po cichu?
Chłopaki, myśleliście, że tak tu wpadniecie i sobie postrzelacie?
Czy po mojemu?
A, chyba czas, żebyście się stąd zabrali.
Dobra.
Dobra, jazda z tym.
Dobra, tamtego się trzeba teraz szybko pozbyć. Żeby nie zauważył swojego martwego kolegi. Jeszcze wdepnie w mózg i się poślizgnie.
No dobra, do roboty, a?
Pam pararira pa pa pira pa. Kolejny pytajnik. Musimy kiedyś pojeździć po tym świecie i poszukać ich. Postarać się, wiecie, znaleźć takie. Kurwa.
Hej, hej, świrusy!
Hej, hej, hej.
Tu jesteś. To świrusy!
Kryć się, świrusy! Teraz pokażę, co potrafię.
Świrusy? A czy wy wiedzieliście wcześniej, że świrusy potrafią tworzyć koktajle Mołotowa?
Całkiem nieźle.
Płonie ognisko w lesie.
A, smaż się w pie...
Kurwa, idę grzyby pozbierać, to jest po prostu niepojęte. To nie są grzyby, Adam. Są kurwa puszki. Albo to są pułapki. Albo oni tego... Tak, tego świrusa wykryli.
Ilu was jeszcze jest?
Oj, nie miałem tłumiku na tym. No życie. Kurwa. Tak zjebać.
Mało naboi. Tyle? Nie, szlag by to, jeszcze jeden.
Goddammit. Oni są dziwni. Raz giną, raz nie giną, raz strzelają celnie, raz niekoniecznie, raz pozwalają mi zasoby zbierać. Innym razem, wiecie, zauważają mnie. Nogę. Ojej, potknąłeś się. Uważaj.
No dobra, to już chyba wszyscy.
Załatwiony. Dobra, e, nie zobaczyłem, ile mamy tego. Ile mamy, misie moje drogie, kolorowe reputacji w obozie. Czy ja mogę to tak sprawdzić? dziewięć tysięcy na dwanaście. Mało. Zdecydowanie za mało.
Dobra.
Ale mamy nowy punkt umiejętności.
Czas się odezwać i dać znać Ricky.
Dobra.
Deacon?
Lecimy do Ricky.
Załatwione. Nie będę już utrzymywać żadnych obozów.
O... Czy my możemy po drodze właśnie zahaczyć o to?
Dam znać żelaznemu. Wiesz, oby tak dalej, a nawet się nie obejrzysz, jak zostaniecie z Mike'iem najlepszymi kumplami.
Kurwa. Oczywiście, że tak. Nadużywam tego, nie? Też mam takie wrażenie. Piękna jest ta góra. Boże, jak mi się ta góra podoba. W ogóle to się zwłoki wysypały. Ciężarówka ze zwłokami. To jest kurwa to. Taki autobus dla nieboszczyków. No dobra, no i co? I dalej tu nic nie ma.
Dobra, rozejrzyjmy się.
Deacon, proszę. Rozejrzyj się za mnie. Ja tu naprawdę, kurwa, nic nie widzę. O, mogę... Nie dało się.
Co my tu mamy?
Nie dało się wcześniej. Albo jestem ślepy.
O kurwa, tam jest! Mogłem to przewidzieć.
Mogłem w sumie w jego kolegów strzelać, bo to ich mam zabić.
Cholera, Lichman, no bez jaj! Nie, nie, nie dam ci uciec. Ej, dupku!
Nie wrócę tam!
Zatrzymaj motor!
Idź do diabła! Nie weźmiesz mnie żywcem!
A? W ogóle ta strzelba była jako broń boczna, czy jako broń główna? Tak można? To jest legalne w ogóle? Dobra, mogę w niego wjechać, to więcej mu zada. <laughs> Kurwa, przyspieszył, nie? Jebaniutki. Kurwa, kolegę ma. Kolega nie żyje, a gdzie on jest? Tam. Goddammit.
Ricky i cała reszta mogą iść do diabła! Słyszysz, ten John?
Hopie, ty kurwa pójdziesz do diabła. Już gryzł piach, misiu. Co on powiedział, bydlak? Ha, śmierdziel. <laughs> Kurwa, zajebiście.
Uuu, jak leci, Lichman?
Ja mi się dobrze tą gierkę nagrywa.
Co jest? W obozie za słabo cię karmili? Pierdol się! Myślałeś, że zabijesz paru gości i odjedziesz z naszymi zapasami? Co z tego, że część osób umrze z głodu, skoro ty się nażresz, co nie?
A z mordy widać, że to jest taki cham i prostak.
Zostaw mnie, skurwysynu!
Zostawię cię.
Ej, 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 posłuchaj mnie. Ricky przyśle po ciebie paru gości. Jak im powiesz, gdzie schowałeś nasiona, to może cię zastrzelą, zamiast powoli powiesić. Co ty na to? Nie mam pojęcia, o czym w ogóle mówisz! Dobra, jak sobie chcesz.
Eee, pam pararira ponga. Kurwa.
Hej, Ricky, mam go. Zaraz podam ci zwierzęta. Wyślij kogoś po niego, dobra?
Chłopiec jest kurwa nieśmiertelny.
A ma nasiona przy motocyklu?
Eee,
Chyba nie, nie widziałem ich.
nie wiem, wysadziłem motocykl.
Dobra, zgarniemy go. Lost Lake, bez odbioru.
Ups. Dobra, lecimy do obozu.
Do narka, Lynchman.
Nie mam nitro. Nie mam e, tego. Wytrzymałości motocykla. Muszę znowu wydać miliony monet na naprawę go. To jest wszystko kurwa przykre, wiecie? To jest przykre. Ale biały dym, jakbyśmy papieża wybrali. Hej, Ricky. Cześć.
Potrzebujesz czegoś? Tylko czegoś szukam.
Potrzebuję kurwa naprawić motocykl, chłopie.
Kilka napraw zawsze się przyda.
Dobra, zatankujmy go jeszcze, jest pięknie.
Potrzebny jest naprawdę
No, w cholerę dużo paliwa. Ile mamy?
Daj mi znać, jakby co.
dziewięć tysięcy siedemset na dwanaście i pół tysiąca. Mhm. Dobra, moi drodzy, kończymy ten odcinek. Dzisiaj krótszy niż wczoraj, albo... Znaczy, po prostu krótszy. Krótszy niż poprzedni, o lepiej. E, ja spróbuję, tak poza odcinkiem, pobiegać tutaj, porobić, y, popolować na zwierzęta, poszukać jakichś roślin, żeby dobić te, ten drugi poziom reputacji. I wtedy spotkam się z wami.
I kupimy coś fajnego. Ulepszymy motocykl, brońki. Będziemy kontynuować fabułę. A teraz ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Jeżeli materiał wam się podobał, to nie zapomnijcie go ocenić. Będę naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny i do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Hej, hej.